Cześć, Paweł Duda z Projekt Marketing. Dzisiaj chciałbym opowiedzieć Ci coś więcej na temat linków nofollow. Pewnym jest, że Google podąża za linkami nofollow, ale nie przekazuje wartości strony zewnętrznym linkom. Odnośniki z wartością atrybutu nofollow są ignorowane z punktu widzenia S E O. W pewnym jednak sensie linki nofollow przyczyniają się do pozycjonowania stron i generują ruch. Ich obecność w profilu linkowania jest wizytówką naturalnego pozycjonowania. Zobacz, jeżeli posiadasz swoją stronę internetową i tutaj na przykładzie strony internetowej Kylos powiedziałem Ci, że linki dofollow mają silną moc, ale jeżeli będziesz właśnie pozyskiwał tylko i wyłącznie linki dofollow, czyli takie, które przekazują moc pozycjonerską, no to wówczas to jest właśnie schemat i Google szybko wykryje właśnie schematy, gdzie Ty tylko i wyłącznie próbujesz pozycjonować się linkami dofollow. Dlatego warto stosować linki nofollow i linki nofollow są to takie linki, które nie przekazują mocy do strony linkowanej, czyli do strony zewnętrznej, czyli w tym przypadku jeżeli to jest link typu nofollow, no to ten link tak w teorii nie przeniesie mocy S E O na tą zewnętrzną stronę. Ale powiem Ci, że według mnie nie jest to do końca prawdą to, co mówi Google, ponieważ możesz zrobić sobie test i podlinkować sobie konkretne frazy kluczowe z dziesięciu różnych domen za pomocą linków typu nofollow i przekonasz się, że te linki nofollow także mają wpływ na pozycjonowanie stron. Zobacz, jak wygląda link nofollow w H T M L-u. Pierwszy, prostszy sposób prezentowania linków nofollow to jest właśnie link i dodanie atrybutu rel z wartością nofollow. A drugi przykład linka to jest tak naprawdę dodanie atrybutu rel i dodanie do atrybutu rel jeszcze dodatkowej wartości external nofollow. I ten link także jest typu nofollow, a więc jest to taki link, który nie przekazuje mocy S E O do strony linkowanej, do strony zewnętrznej. A więc tak w teorii przynajmniej te linki są ignorowane przez Google, ale warto je stosować. I teraz chciałbym pokazać Ci przykład tego linka już w kodzie strony internetowej, na przykład na stronie aktywopole kropka p l. I zobacz, tutaj mamy link na samym dole do autora szablonu. I zobacz, tutaj mamy link rel równa się nofollow, czyli jest to link, który nie przekaże mocy S E O ze strony aktywopole kropka p l do strony joomla monster kropka com, a więc Google będzie traktować to jako link, ale nie przekaże wartości tej strony aktywopole kropka p l do strony joomla monster kropka com, a więc te linki są przynajmniej tak w teorii ignorowane przez Google.
Korzyści linków nofollow. Zobacz, pierwszą korzyścią to jest zróżnicowany profil linków, ponieważ zrobiono testy i okazało się, że strony, które linkują wyłącznie przy pomocy linków dofollow, mają gorsze efekty S E O niż strony, które mieszają w profilu linków linki dofollow i linki nofollow, a więc warto także linkować do swojej strony linkami nofollow, które tak naprawdę w teorii nie przekazują mocy S E O. Po drugie, wskaźnik, czy strona jest pozycjonowana naturalnie, a więc jeżeli masz w profilu swoich linków także linki nofollow, no to dla Google jest to jasny sygnał, że strona jest pozycjonowana naturalnie. To znaczy, że nie posiadasz tylko i wyłącznie linków pozycjonujących dofollow, ale posiadasz także linki typu nofollow, które tak naprawdę w teorii nie mają żadnego znaczenia dla S E O i pozycjonowania strony. Tutaj jest bardzo ważna sprawa. Niektóre linki nofollow z domen rządowych gov kropka p l, Wikipedia czy mediów społecznościowych oddziałują mocniej na pozycjonowanie. Polecam Ci, abyś kliknął tutaj sobie w ten niebieski link. Zobaczysz sobie, jak dodać trzy mocne linki z domen rządowych gov. Dodaj sobie link z Wikipedii i przekonasz się, że linki nofollow także mają skuteczny wpływ na pozycjonowanie stron. Ja już zrobiłem kilka takich testów i mogę Ci powiedzieć, że te linki z bardzo dużym prawdopodobieństwem wpływają na pozycjonowanie stron. I na koniec większa wartość Trust Rank, czyli zaufanie do strony, czyli Twoja strona nabiera zaufania w oczach Google.